Dzień dobry, Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Poruszę temat nowej, nowego przepisu wprowadzonego, przegłosowanego przez Sejm, czyli wyprzedzanie się, zakaz wyprzedzania się samochodów ciężarowych w Polsce na drogach ekspresowych i na autostradach. Znaczy, zanim poruszę ten temat, zanim zacznę wypowiadać się i podać moją opinię na ten temat, przedstawię się, kim jestem, bo być może ten film wyjdzie poza normalny zasięg mojego kanału. Być może tak, być może nie. No więc jestem kierowcą zawodowym z średnim doświadczeniem. E, siedzę za fajerą już osiemnaście lat. E, głównie poruszam się po terenie Stanów Zjednoczonych i Kanady, ale przez dwa okresy w moim życiu jeździłem w Europie, więc znam realia europejskie i mam pojęcie, jak to w Europie wygląda. Znaczy, też bywam bardzo często w kraju, więc to nie jest tak, jakbym był odklejony od rzeczywistości. Moja przewaga jest taka, że znam dwie rzeczywistości, tutejszą i europejską. No więc dobrze, to jest to, kim jestem. Kierowca zawodowy i tak dalej, i tak dalej. E, e, według Ministerstwa Infrastruktury te nowe przepisy zakazu wyprzedzania tirów, jak i cytuję, oni mówią na to wyścig słoni, na autostradach i ekspresówkach, ma na celu podwyższyć bezpieczeństwo na drodze oraz zwiększyć e, płynność e, ruchu drogowego oraz em, zmniejszyć zatory na drodze. No więc według mnie em, ten przepis nie wywoła takiego skutku, z tego względu, że infrastrukturę w Polsce nie mamy tak bardzo rozwiniętą jak w innych krajach europejskich. Większość naszych dróg w Polsce, ekspresowych i autostrad, to są dwa pasy w jedną stronę, tylko w niektórych krótkich odcinkach są trzy pasy. E, więc tak, według mnie, okej, zrobimy tak, że tiry nie będą się mogły wyprzedzać. Przypomnę, że może nie wszyscy, wszyscy użytkownicy osobówek wiedzą, że samochody ciężarowe w Polsce są zablokowane. To jest wymóg prawny, nie mogą jechać więcej niż osiemdziesiąt dziewięć czy dziewięćdziesiąt. E, ogólnie maksymalna prędkość samochodu ciężarowego to, to normalnie jest osiemdziesiąt na godzinę, no ale można jechać te osiemdziesiąt dziewięć. Większość firm blokuje jeszcze mniej. E, summa summarum nie, nie ma tak, że każda ciężarówka jeździ z taką samą prędkością. No i jak to jest normalna natura ludzka, jak ktoś jedzie przed nami wolniej, nawet te dwa kilometry, no to nie chce się za nim jechać, tylko chce się wyprzedzić. No i wtedy istnieją takie sytuacje na drodze jak na autostradach, że wyprzedzamy się bardzo długo. I to jest też wina właśnie tego, że jesteśmy zablokowani, a dwa, jest też wina tego kierowcy z prawej strony, który nie zwalnia, gdy widzi, że jest wyprzedzany. Ba- według mnie bardziej efektywny by był taki przepis, że gdy jest się wyprzedzanym, trzeba ułatwić drugiej, drugiemu użytkownikowi drogi wyprzedzanie się. To by rozwiązało bardzo dużo problemów. No ale dobra.
Przypuśćmy, że no to już wejdzie w życie, to już jest oficjalne, bo Sejm przegłosował. Mamy dwa pasy, e, klasyczny odcinek, bardzo uczęszczany w Polsce, A dwa między Łodzią i Warszawą. Tam jest naprawdę duży ruch, mamy dwa pasy. I tam już jest też w wielu miejscach e, e, dużo odcinków z zakazem wyprzedzania ciężarowych i tak się wyprzedzają. No więc co się dzieje? Teraz będziemy mieć zakaz i wszyscy jad- będą jechać wężykiem, jeden za drugim. No i w tej grupie kierowców znajdzie się zawsze jakiś delikwent, który będzie jechał wolniej z wielu powodów. Albo mu się nie śpieszy, albo oszczędza paliwo, albo no nie wiem, albo po prostu ma zły dzień i będzie jechał sobie osiemdziesiąt, a nie dziewięćdziesiąt, tak jak wszyscy. No więc wszyscy za nim będą musieli zwolnić do osiemdziesięciu i zrobi się ogromna kol- ko- kolumna traków, tirów i nie będą się mogli wyprzedzić. Co odejmie jeden pas ruchu dla osobowych. I teraz wszystkie osobówki będą jechały lewymi, e, lewym pasem i będą wyprzedzały tą kolumnę. No i w tej grupie osobowych, tam jest duży ruch, też na pewno znajdzie się delikwent, który nie będzie jechał sto czterdzieści tak pozwala prawo na autostradzie, tylko będzie jechał sto dwadzieścia, sto dziesięć, bo też może się nie śpieszy, może oszczędza paliwo, albo ma ograniczony budżet, albo może się boi. No i będziemy mieć sytuację, gdy będą dwie kolumny. I według mnie wprowadzenie tego prawa, tego przepisu będzie tylko po prostu piętnowało jeszcze bardziej e, zgrzyty między dwoma kategoriami użytkowników na drodze. To jest, e, to jest, to dla mnie to będą, będzie jeszcze większy chaos na drodze, a poza tym zatory się nie e, zlikwidują, bo będzie tylko jeden pas i osobowe nie będą już się miały jak wyprzedzać, bo prawy pas teoretycznie będzie cały czas zawalony kolumną ciężarowych. I dla mnie na przykład na drogach ekspresowych, gdzie jest dużo mniejszy ruch, na przykład przykładowo droga między S K między Wrocławiem a Łodzią, tam czasami jest pusto na drodze, no to komu by przeszkadzało, że w wolnej luce może ktoś się wyprzedzić, pod warunkiem, że ta osoba, która jest wyprzedzana, pomoże tej drugiej osobie, żeby ten manewr trwał jak najkrócej, bo ja sam jako użytkownik auta osobowego, gdy nie jeżdżę trakiem, wkurzam się na, na, na to, że, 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 że drugi kierowca nie odpuszcza i to się może ciągnąć. W moim przypadku, jak ja widzę tak, bo tutaj, tutaj też są ograniczniki prędkości dla ciężarowych, ale nie, nie, nie obowiązkowe, fakultatywne. I też są takie sytuacje, że próbuję wyprzedzić kogoś bardzo długo, on nie odpuszcza, no to wtedy troszeczkę zwalniam i się chowam, bo nie ma sensu. Dobrze, to jest moje zdanie na ten temat, ale jeszcze taki powiązany temat. Według mnie największy problem bezpieczeństwa w Europie i tym bardziej w Polsce to nie jest to, że nie można się, że nie będzie można się wyprzedzać, czy ten, tylko po prostu różnica prędkości między tymi dwoma kategoriami pojazdów jest zbyt duża. W Niemczech jeszcze jest większa, bo w Niemczech mamy odcinki autostrad, gdzie nie ma ograniczenia w ogóle, a, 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 a tiry mają, jadą dziewięćdziesiąt i ja <laughs> pamiętam to, jak jechało się W Niemczech patrzyło się w lusterko i jedzie jakiś samochód i po prostu przejeżdża obok mnie jak pocisk. Jak zauważyliście, może tutaj jadę teraz na autostradzie, jestem w Michiganie, w Stanach i ten ruch jest, no nie jest taki, e, e, jak to, jak się mówi, nie ma dużego ruchu, ale już jest taka niedzielna poranna godzina i, i, i zaczynają ludzie wyjeżdżać. I nie ma czegoś takiego, że jest duża różnica e, między pojazdami, bo tutaj e, różnica jest prędkości bardzo wyrównana. Można policzyć na ręka, ręce, na palcach jednej ręki ilość stanów, które mają dwa ograniczenia dla pojazdów ciężarowych i osobowych. To jest Michigan, to jest e, Kalifornia, to jest chyba jeszcze, no mówię, tych stanów jest bardzo mało, bo, a wcześniej było ich dużo więcej, ale z okresem czasu, z biegiem czasu i według statystyk, według e, danych na temat wypadków i tak dalej, stwierdzili, że właśnie różnica prędkości między pojazdami i różnymi kategoriami jest największym zabezpieczeniem. I tutaj na przykład jak jadą wszyscy, no ja jadę teraz w tej chwili sto pięć na godzinę, samochody jadą ciut szybciej, bo tu oni mają limit, ja mam sześćdziesiąt pięć mil na godzinę, oni siedemdziesiąt pięć, e, siedemdziesiąt, czyli ja mam sto pięć ograniczenie, a oni mają sto dwanaście. I tutaj przestrzegają tych prędkości w miarę. Tolerancja jest mała, jest bardzo dużo policji, która e, egzekwuje e, przekroczenia <laughs> prędkości, bo pamiętam, był taki czas w Polsce na autostradach policji w ogóle nie było widać. To się zmieniło. Mniejsza z tym, ale jak możecie jak może zauważyć na tym wideo, tutaj wszystko jest płynnie i nawet jak ja zmienię pas i będę wyprzedzał, to nie będzie ostrego hamowania z tyłu, bo oni i tak jadą wolniej. No, ze stu dwunastu zwolnią do stu pięciu, a mówię, ja jestem zablokowany. Na przykład w Teksasie są ograniczenia prędkości na autostradach sto dwadzieścia sto trzydzieści i ciężarowe mogą taką samą prędkością jechać jak osobowe. I no i, i tak jest. <laughs> I według mnie to jest największy problem. Różnica e, prędkości między e, kategoriami pojazdów. Jeszcze druga rzecz to jest tak. E, jeszcze wracając do tych dwóch pasów w Polsce. Jest pewna określona przepustowość każdego pasa. Każdy pas może w określonym czasie przyjąć określoną ilość pojazdów e, z zachowaniem bezpiecznego dystansu przy, przy danej prędkości. Na przykład i teraz tak, jak zmniejszymy prędkość jednego pasa dla, i to będzie de facto pas dla ciężarowych, i zmniejszymy go z dziewięćdziesięciu do tej prędkości, który będzie jakiś zawali droga jechał, to zmniejszamy przepustowość na autostradzie i zmniejszamy przepustowość de facto lewego pasa, bo wtedy mniej samochodów y, będzie na prawym pasie, bo będzie wie-, więcej ciężarowych i mniej, i mniej będzie mógł przyjąć ten pas samochodów, więc więcej będzie na lewym. I tak samo na lewym, gdy znajdzie się delikwent, który nie będzie jechał sto czterdzieści, tylko wolniej, no to wtedy będzie, będzie, będziemy wszyscy odczuwali efekt tego zakazu, nie tylko samochody ciężarowe. E, także no, Wystarczy spojrzeć na Niemcy, gdzie są takie strefy ruchu, gdzie są zakazy wyprzedzania, ale tylko, tylko w nocy na przykład, albo w dzień i to są włączane, wyłączane w zależności od natężenia ruchu. I na przykład też jak jest duże natężenie ruchu, zwalniają troszeczkę ruch ze stu trzydziestu do stu, do osiemdziesięciu, czasami do sześćdziesięciu, żeby uniknąć gwałtownych hamowań oraz żeby pozwolić em, e, bezpieczne właśnie wyprze-, e, zmienia, zmia-, zmianę pasów, włączanie się do ruchów innych użytkowników. No ale gdy, e, jest więcej samochodów niż, e, przepustowość danej drogi, to co by się nie zrobiło, i tak się będzie korkowało. Także to są moje myśli na ten temat. <laughs> E, I według mnie to jest, e, no nie jest to dobry pomysł, no. Bo nie na całą Polskę. Wiem, że inne kraje w Europie to stosują, tak Belgia, tak Słowacja, e, chociaż w Holandii chyba można się w nocy wyprzedzać. Już dawno nie jeździłem, więc nie pamiętam w Europie. Dobrze, taki to był typ mojego komentarza na bardzo gorący, bardzo gorący temat wśród kierowców <laughs> zawodowych w Polsce. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. Pa!